Ja cześć, mam Berszak skręcik na moim kanale z Altermods to the Sky. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku plan jest taki. Stworzyłem enchant między odcinkami, otwierałem sobie questy, żeby zdobyć expa, mamy mieczyk Inferium, który sobie też zachowamy na razie. I tak, dzisiaj przygotowujemy się do endu. W następnym odcinku do tego endu ruszymy. Plus jeszcze w międzyczasie myk. Jeszcze raz questa zrobiliśmy. Tak samo chciałem ulepszyć jeszcze. W sumie tego na razie nie używamy naszej farmy redstone'a, więc możemy na spokojnie uzupełnić sobie tu. I jeśli mi starczy diamentów, to sobie wszystkie 9 przerobić. I jeszcze między odcinkami, jak sobie awczyłem, żeby żelazo nafarmić, to na farmie zdobyłem Stonebreakera, ponieważ przed wieśniaczek wszystkie emeraldy zużyłem, jakie miałem. Masz. I teraz możemy się wziąć za robotę, czyli enchantowanie. Napiszę, że mam sporo stąd. Plus nie wiem, czy ta mechanika tu dalej działa, zaraz się przekonamy, weźmiemy sobie powiedzmy kill off. Kill off oto, Unbreaking 3, Efficiency 3 do tego i teraz pytanie. Czy to działa tak, jak myślę? Czy ten zrobiłem kowadło? Nie działa, jak to działało? Nie wiem. To niech zrobić sobie... Bo była jakaś mechanika, słuchajcie, że jak zrzucę, ewentualnie może nie na taką rzecz. Może nie na Paxela, na przykład na zwykłą chainseta. Fire Protection mnie nie zadowala. Buciki Unbreaking 3, a tu Mana Regen, tylko że my many nie używamy. Czy na butach to zadziała? Jak nie, to zaraz ogarniemy, co trzeba zrobić. No to dropiło ten enchanted, więc takie szybkie cięcie i zaraz się dowiadujemy, jak to działa. I jednak chyba się tak nie da zrobić, jak tak myślałem. Także nie sobie tej kowadła, zaraz sobie zrobimy tutaj Stone Cuttera. Nie, nie Stone Cuttera, tylko Grindstone'a. I myk. Nie wiem, czy mam rzeczy. Stone'a nie mam. Serio? A tu mi się przepalał wcześniej i nie zostało nic, no to... Czy? Niech się przepali szybko. I tutaj coś zjedzmy. Chyba że mi na miecz teraz coś by siadło, to byłoby git. Już mamy 50 level jedynie, no to. Unbreaking 3. Tutaj też ja to trzeba będzie zdjąć, już widzę. Dalej Unbreaking. Jeszcze klata jest. Mana regen. No many nie będziemy używać.
No to już na razie nie mam co enchantować. Daj mi trzeciego stone'a. Już sobie tutaj zrobię pół płytki i mi dawaj grindstone'a. Damy sobie go tutaj. To mi się nie podoba, to mi nie podoba się. Projectile lub Protection 3. Dobra, Prot 3 jeszcze może być. Fire Protection, Mana Boost, Fire Aspect Unbreaking. Tylko szkoda, że to nie ma sharpnessa dalej. Nie, te buty zostawiłbym. Na razie. Prot 3 i Prot 3. Jeszcze mam lepszy dystans, żeby bić moba. Ale jak mam jeszcze jakieś książki, mam dwie książki, żeby na książkach próbować, żeby coś siadło. Nie skrzynka, tylko książka. Mana Boost i Reach. No to jest to, czego szukamy. I tak nie jest źle. Fortuna dwójka, Prot 3. Prot 3 jest git. To możemy użyć na klatę lub na spod, lub na cokolwiek stąd w sumie. I Smite czwóreczka odpada. Respiration też nie. A nam się już XP kończy. Lure 2 też nie. Vitality. Co daje Vitality? Zwiększa życie noszącego? Nie, moglibyśmy to spróbować połączyć. Dajmy sobie, nie, to nas poda jednak nie tak, tak. Nie da się? Bo ma sharpnessa czy co? Na klatę się da. Zobaczymy, czy to powiększy mi życie? Powiększyło, o! 4, 5, 6, 5 pół serduszek, nawet 6 serduszek. Więcej. I tu mamy prota 3 tak samo. Tylko czy na to chcę, czy na to? No ale trochę trzciny urosło. Niestety nie ma EMC. Trzcina ani papier, więc to trzeba robić w ten sposób. Ale teraz sobie zrobimy z tego papier, co mamy. Na to dwie książeczki. I się spróbujemy coś trafić. Może akurat nam siądzie tak, że będzie lepiej. Potato recovery. A, że można mieć armatę.
No, ziemniaki. Power 4, jakbym łuk robił, ale chyba będę szedł bez łuku. A, już ja mam 30 levela. No tak, miecz bez sharpa. Set w miarę tam pro 3 niby. No i tą klatę można jeszcze dobić tym protem 3. I ta klata jest jeszcze lepsza. I musielibyśmy teraz myśleć o. To jest, mam patyki. To sobie bym zrobił łuk. Myk. Teraz tylko mam patyki, mam flinta, czy kurczak? Pióra kurczaków mają MC. Masz MC? Masz MC, no i kozacko. Posiedzieliśmy naszego kurczaka, który siedział tutaj z nami od początku serii. Trochę tej skóry tak. Dawaj mi pióra. 10 razy Fedr jakiegoś questa zrobiłem, nawet nie wiem jakiego. Ale to sobie... To mogę odłożyć, mogę odłożyć, to mogę odłożyć, to mogę odłożyć, tą skórę całą. Al patyki, al to i tutaj jeszcze miałem flinta. Ponad stack strzał. Teraz walniemy na to Power 4 i jest git. Set z protem, cały hełm perfekcyjny w sumie. Teraz jeszcze myślę nad tym. W sumie to mi tutaj działa. Jakoś. Prąd daje radę. Ale też tą elektrownię mi się przydało ulepszyć ze startera na lepszy level. Tu miałem techniczne mody. Na basic najpierw zacząć. Ale mimo wszystko nie mam tylu rzeczy, więc myślę, że to możemy zrobić chyba w następnym odcinku. Tutaj sobie jeszcze zrobimy dzień, jeszcze przygotujemy sobie trzy rzeczy w sumie, które nam pozwolą później pójść do endu. Tylko nie wiem, czy mam jeszcze tyle perełek, zaraz to też to ogarniemy. Dziękuję. Getting started. Tu mamy endcake'a, waystone, które się przydało zrobić, a to będzie w sumie drogo perełkowo wychodzić. Tutaj to już jest coś później. Czujemy jajko. Mam. To są crushed endstone. Endstone'a robiliśmy... Nie, to endstone'a.
W beczce lawa i glowstone. Czy w tej też może być? Lawa. Teraz zobaczymy. Bo glowstone coś tam miałem. 12 nawet. Więc jak to zadziała, to jest git. Działa. Dobra. To nam się tam uzupełni. Sobie teraz to szybko skraszujemy. Myk. Z czego? 3 muszą zostać na placek. I stąd trochę perełek wpadło. Teraz pytanie, czy to są wszystkie perełki, jakie mamy. Czy ich nie odkładałem tam. Mamy 2 enderowe i mamy 4 takie. I nam braknie jeszcze jednego. Ale możemy jedno zrobić. Trzecie. I teraz 2 cukry. Mamy jeden. Trzeba naszą farmę lekko zmniejszyć o jedną aż trzcinę. Trzcina i zaraz to ogarniemy teraz. Daj mnie to. Myk, myk. Bierzemy ten Crushed Endstone i sobie to robimy. Pyk. To jeszcze jest w questach za to teraz, ale... Expa 100. Ale to mi chyba levela nie dobiło jednak mimo wszystko. Tutaj Summona nie będziemy na razie robić, ale potrzebujemy robić ten. Takie dwa, a perełek mamy tylko 3. I teraz pytanie, czy mam na tyle glowstone'a, żeby zrobić sobie szybką farmę. Szybką, szybką farmę. A, mam 120 glowstone'a, dobra, bierzemy sobie całość. Teraz w dół potrzebuję... W sumie nawet chyba nie tu. Sobie dobijemy na tej do staka. Item pipe mi się nie przyda. Książka też nie. Chorus Fruit też nie. Ale potrzebuję teraz Fluid Pipe'a, którego już chyba nawet... O, mam tutaj jednak. Jednego sobie przerzucimy tą lawę. Stąd tu. I to podłączymy. I teraz będziemy sobie to szybciutko uzupełniać. Opróżnimy ten będzie chyba cały. Sobie to przerobimy potem na bloki skompresowane i No. I pusto. 39. Szybko 4 skompresowane. Z tego robimy proszek tu, tutaj. Normalnym młotkiem, który też się przydałoby zrobić na lepsze. I niech nam tutaj się teraz leci jak najwięcej perełek. Bo potrzebujemy zrobić aż dwa takie waystone. Mamy 8, chyba styknie? Jeśli dobrze teraz liczę. Zaraz zobaczymy. Aha, czy mi nie podłączyło z powrotem? Odłączyło mi chyba z powrotem. Add. Myk, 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 myk. Kontroler to ma. Czyli priorytet tutaj wywala, czy co? Halo. No mi nie działa. Priorytet 1. Ewentualnie sobie teraz zrobić ten priorytet jeszcze raz tutaj na pierw na minus 1 na 0. 1. I czemu mi to nie działa? Ale przyjąłem tak, czyli dwa emeraldy. I jeśli chodzi o to, to potrzebuję ich 8. Nie wiem, czemu mi tego nie łączy. Co jest z tym nie tak i będziemy potrzebować stone plików i obsydianu, więc to już ogarnę sobie pomiędzy odcinkami. A ja wam teraz dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podoba, to możecie sobie łapkę w górę. Dać komentarz pod filmem, czy mamy szansę z tym smokiem, a wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego odcinka. No i do zobaczenia, siemanko.